Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Izak, a przed wami kolejna mapa z warsztatu, oczywiście w duecie Izak and Rojo. Witam ciebie, Rojo. Przysnąłeś troszeczkę, no jest wcześnie, dzisiaj wyjątkowo wcześnie nagrywamy.
Witam, Bajo. Witam was, kochani, bardzo serdecznie. Patryk Rojewski, Piotr Izak Skowyrski witają ponownie, jeśli chodzi o warsztat Counter Strike Go.
Tak, dokładnie. Wyjątkowo nagrywamy o 12, słuchajcie, w południe. To jest najwcześniej chyba, jak w ogóle ever nagrywamy.
Tak.
Co się stało właśnie nam?
Dokładnie tak.
A, dobra.
Okej.
Słuchajcie, to jest mapka, gdzie jest kilka minigierek. Polecaliście ją w sumie. Trzeba wejść szybko na górę i wtedy osoba, która wejdzie tam najszybciej, wybiera sobie mapę.
Ale może też wybrać opcję random.
Wallhacki. A ja sobie wybiorę wallhacki.
Dobra.
Ja nie wiem, o co chodzi. O kurde.
O.
O rany, to <laughs> widzę cię.
Nie, dobra, dobra, ja ciebie też. Ale to...
Oj, stary, teraz gramy obaj z wallhackami, nie?
No to pięknie wyszło.
<laughs>
Bo to się tak nakłada chamsko i czasem, wiesz, nie jest łatwo. Możesz nie strzelać już w trupa, tak?
Nie, tylko w broń strzelałem.
Naprawdę tak się cieszysz?
Czy tam idziesz? Idziesz?
<laughs>
Idziesz? Oj, chyba jestem pierwszy znów. O, o. Ej, <laughs> jeszcze spadłeś. Ej, dobra, tak jak były wallhacki, to teraz sobie weźmiemy... Headshoty sobie weźmiemy.
Dobrze, chętnie.
O kurde, to jaka mapka, czyli tylko headshoty będzie widać. I taki labirynt, który kurde ma 10 km. Gdzie ty w ogóle jesteś? Jezu, to jest twoja głowa? Chyba to jest twoja głowa.
Już nie.
Spadłeś? Co ty z tobą? <laughs> Ty kucnąłeś, ty dziadzie jeden. No nie, no będę cię szukał teraz godzinę. Uuu!
Nie! Jakim cudem? Tak się nie robi!
Oh yeah.
<laughs> Zajebiste to jest.
2-0, ale zobaczę, jaki jest max rounds. A nie, 0 to nieskończoność, to bardzo dobrze. Oj, oj.
No wiesz co, jestem w stanie...
O nie! Spadłem, no kurczę blade. No nie!
Dobrze, frajer.
No nie.
Teraz chcemy sobie w takim razie... O, to wygląda jak paintball i pisze AWP. To wygląda zajebiście. Mam nadzieję, że się uruchomi.
Na wopki chcesz się zmierzyć? Musisz E kliknąć.
Tak.
Na tym.
E.
Opa, gdzie ja jestem?
Ale zajebiste, wygląda jak pole paintballowe.
O kurde, co tu się dzieje?
Nie!
Dostałeś.
Nie, czekaj, daj mi strzelić, no. No to jest jak paintball.
O kurde.
A zabrałem ci coś z życia?
Woo! Tak, 40 HP mi zostawiłeś. Kurde, się zablokowałem w ogóle.
Aha. Ja pierdzielę. <laughs> Ale zajebiste, kurczę.
No, fajna mapka.
To mi przypomina, jak kiedyś były na konsolę, legendarną konsolę Pegasus, takie kartridże 99 in 1.
No kurde, znowu z wpadłem. No, no, dokładnie. Były takie faktycznie.
O, to ci się może spodobać. Bo znów wygrałem. A nie, to już było.
To już było.
Dobra, nieważne, i tak szybko zginę.
No to nie szkodzi, nie no wiesz, to można powtarzać mapki przecież.
Jedna pestka. <laughs>
Jakim cudem po prostu. Przecież to jest mikroskopijna kropeczka w ogóle.
Nie, dobra. No, zmieść się, kurczę. No, rusz dupsko, kurde, no nie. <laughs> Nie.
Dobra, słuchaj, ja się cofnę, bo razem nie wyjdziemy.
Kurczę, nie mogę to... O, w końcu się udało, dobra. To teraz coś chyba ze skakaniem trzeba zrobić chyba, co?
Dobra. No słuchaj, mi jest obojętnie. Mi idzie doskonale na razie.
To brzmi dobrze. Elevator.
Okej. Nie wiadomo, o co chodzi, ale i tak wygrasz. A okej, chyba wiem, o co chodzi.
Uroż, kurczę. O, o. Ej, to chyba trzeba... Czy to trzeba przeżyć? Chyba trzeba przeżyć to.
Chyba przeżyć, no chyba raczej nie skakać, nie?
No właśnie, bo ja dostałem trochę.
O!
O kurde, blade. O Jezus!
O! Dobre! Taki troszeczkę film Cube, sześcian, nie wiem, czy kojarzysz.
O kurde, piłki! A to z tego, z Mistrzostw Świata któreś. <laughs>
No cóż.
No.
Tak, stało się tak, jak myślałem. <laughs> Zdecydowanie wolę pojedynki na broń palną. W nich idzie mi zdecydowanie lepiej. <laughs>
Mówisz? Nie ma problemu. O!
O tak, to wygląda doskonale.
Jezus, jakie kolorki w ogóle. Wszystko jest pokolorowane kompletnie. Jeszcze, kurczę, jest grawitacja jakaś dziwna.
Ciekawe.
Woo!
Ja miałem strzelić, przecież to wyglądało tak, jak ja bym sam sobie strzelił w głowę, bo w momencie, kiedy kliknąłem za spust, zginąłem.
No, tak to już jest właśnie. Kurczę.
Nie, ty masz taki mod, że po prostu jak ja strzelam, to sam umieram od strzału w głowę.
Aim Tower. A to nawet można sobie coś kupić.
No.
To teraz będzie zabawa. A i to będzie skradanka.
Możliwe.
Możliwe, może nie? Gdzie jesteś?
Skończy się tak, że wypadnę poza.
Gdzie jesteś?
Dobra.
Gdzie jesteś?
Tu walnę honorowego fraga.
Nie ma szans. Nie uda ci się.
Jesteś niedobry, słyszę cię.
Niemożliwe, żebyś mnie słyszał. Gdzie się schowałeś?
Kucasz. Kucasz cwaniaków.
Tak, kucam w rogu i się schowałem i czekam na ciebie, aż mi przyjdziesz teraz pod celownik.
Dobra. Okej, czyli kampujesz.
Nie.
O. To się rusza.
To się rusza.
That's what she said. Takie pudła się ruszają.
Okej, dzięki za tipa. Nie! No już cię miałem, no bo byłeś
Czy to będzie zmiana stron? Chyba zmiana stron będzie. Czy to będzie?
Ja pierdzielę, no będzie 0,19, no. Będzie, no.
Może to next match? A, może być i tak. No to było 7-0. Kurczę, szkoda właśnie, że coś te komendy nie zadziałały, nie ma wszystkich mapek.
Okej.
Ale to nie ma problemu. Dobra, czego my żeśmy sobie jeszcze nie testowali?
No problem jest w tym, że ja chyba muszę zmienić team.
Wallhacki były.
Tak.
A, no faktycznie. To czekaj, to sobie usuniemy.
Jednocześnie kliknęliśmy do siebie. Dobra, teraz idealnie.
O, idealnie. Ja jestem trochę gruby, ostatnio robiłem masę.
Dobrze.
Kurczę, Creeper, to jest, ludzie prosili o Minecrafta ostatnio. Pytali kiedy, Izak, kiedy Minecraft, proszę bardzo.
A nie hard work?
O teraz, <laughs> o kurde.
Teraz, o nie.
A i co to jest? To my chyba nie możemy do siebie bić. Mi się wydaje, że będą na nas...
Ja w ogóle na przykład tu mnie normalnie nie chodzisz, tylko tak płyniesz.
O Jezus! Zamienił się w Creepera. Kurde, co to było?
Jak to ja już cię miałem? Royson, dwa samobójstwa.
A wygrałem to. Faktycznie, czekaj, ja muszę to sprawdzić jeszcze raz chyba.
<laughs>
Okej. Minecraft, Minecraft.
Minecraft. Ja mam w ogóle 10 życia.
Creeper. No właśnie też. O, teraz ja jestem Creeperem.
Okej, i co ja mam robić? Uciekać.
A i chyba... Nie, czekaj. Kurde, nie wiem, o co to chodzi. Bez kitu.
Ale jest 1-1. Pierwszy raz, mój pierwszy punkt <laughs> dzisiaj. Uzyskany w niewiadomych okolicznościach. Ja poproszę, jednak to pokazuje Minecrafta, zmień to.
A nie wiem, czy nie jest tak przypadkiem, że jak raz ciebie dotknie... Ja jeszcze raz Minecraft muszę odpalić.
Mhm.
Czy jak raz ciebie dotknę, to wtedy ty jesteś creeperem? To jest taka zabawa w berka trochę?
Okej. Nie, ty się po prostu zamieniłeś w Creepera. Chodzi o to, że ty chyba jesteś po prostu bombą.
A, możliwe.
Ja mam uciekać, tylko że ja się poruszam tak samo szybko jak ty.
To faktycznie. Coś w tym jest chyba, że jestem po prostu taką bombą.
Nie, po prostu my nie jesteśmy jednak stworzeni do nagrywania Minecrafta, wiesz.
No coś w tym może być. A, to są kosy. O kurde.
Okej. Aha.
A i tu wiesz co? Właśnie, to jest tak, że to się rozwalają te.
A jest grawitacja w sumie zrobiona.
No. Hehe! Uhuhu! Ty jeszcze żyjesz, ale gdzie ty przeskoczysz teraz, powiedz ty mi?
Niespodzianka!
<laughs> Nie! Ja nie chcę grać z tobą PvP. To jest bez sensu. Gdzie jest moja armia botów pomocników? <laughs> To jest nie fair. <laughs>
Dobra, nie było tych pistolecików chyba jeszcze. Gdzie są pistoleciki? A, tam są jeszcze granaty.
Nie chcę granatów. Daj AWP albo... O, tego nie było. Zajebiście.
Digielek.
W sumie tak. Nie, zginę w 5 sekund.
O kurde. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze. 26 HP to trochę mało. Widzę twoją skupioną minę teraz. <laughs> Widzę, jak się skupiasz.
Nie, bo ty widzisz mój ryj.
Widzę, jak jesteś skupiony. O rany.
Zawsze grasz na haksach po prostu.
Ale jesteś skupiony teraz. Ej, tak skupionego do ciebie nigdy nie widziałem chyba jeszcze.
Ej, chyba SMS-a dostałeś, Izak.
No właśnie, Paulinka dzwoni.
No to słuchaj, no nie można nie odebrać, to Paulinka.
Nie, no absolutnie, w takim momencie. Kurde, przyczajony Rojo.
Nie, naprawdę mam szansę wreszcie coś...
Przyczajony Rojo. Gdzie jest Izak? Gdzie jest Izak?
Nie, to jest tak, jak już ci naprawdę nie idzie, to zawsze monitorujesz moją kamerkę, po prostu to jest słabe, wiesz, to jest przewidywalne.
Znaczy ja widzę tylko twoją buzię widzę. No kurde, no nie chce mi dać spokoju moja żona, no.
Znaczy najgorsze, że to, że ty będziesz jedną ręką rozmawiał, a drugą mnie i tak zabijesz, wiesz? No, nie!
<laughs> Idę wolo.
O, możesz mi powiedzieć teraz, gdzie byłeś.
Za tobą.
Jeszcze raz, dawaj tę mapkę, jeszcze raz.
Fajna jest ta mapka.
Jest najlepsza na razie.
Kurde. <laughs> Jest, gdzie ona jest? Dobra, tu jest.
Kojarzy się z taką jedną mapą Unreal Tournament. Była taka właśnie asymetryczna całkowicie.
Mówisz?
Mhm.
Tu, tu.
<laughs> Mów to sobie.
Tu, tu.
Właśnie takim krokiem wejdzie do mieszkania Paulinka po nieodebraniu przez ciebie telefonu wcześniej. Nie! Nie!
<laughs>
Easy!
Zobaczyłeś moją stopę, czy coś się stało?
A możesz mi powiedzieć, jakim cudem ty się przeteleportowałeś z drugiego końca?
No tak wiesz, szybkie, szybkie ruchy.
Nie szybkie ruchy, ty użyłeś tego modu latającego.
Nie, nieprawda. Zobaczysz sobie później, zobaczysz sobie na materiale.
Tak, nie możesz tak.
Ja absolutnie nie oszukuję w takich sytuacjach.
Nie, po prostu ty się już... Nie, pozbawiłeś mnie botów i gram tak dobrze, że musisz jeszcze haksować.
O rany. Nie, to było dobre.
To co?
To było dobre. Kurczę, dobra, czy trzeba...
Grenade holes. Dobra, musimy kupić granaty.
Właśnie nie wiem, czy trzeba kupić granaty, czy... To się nie kupuje granatów.
A może faktycznie trzeba iść na górę?
Ale tu nic nie widzę.
Ja też nie widzę.
Nie widzę tu granatów. A, do ciebie nie przejdę niestety.
Chyba że musimy w coś kliknąć, żeby rzucić, ale to jest bez sensu. Ej, to byłoby fajne faktycznie, gdyby były granaty, no.
Buy anywhere. Tak można zrobić.
<laughs> Izak, no. <laughs>
I SV Infinite Ammo jeszcze. O. Teraz możesz zakupić granat. Czy trzeba wszystkie wysadzić?
Je, to nie dosyć, że to trzeba wrzucić idealnie w tą małą dziurkę w ogóle.
No.
To nie, że rozwalić, powiedzmy. Tak. O nie, ty już masz tyle zrobione.
No.
No nie, to głupie. Stary, ty doskonale wiesz, jak ja rzucam granatami w counter.
<laughs> To prawda.
Nie, obsknęła mi się myszka, no. Tak miało być. To jest na jeden kwadracik od góry na maksie, dobra. Ej, możesz mi powrzucać też do moich? <laughs>
No właśnie. Oj. Kurde, teraz jesteśmy obaj skupieni strasznie.
Strasznie, przestaliśmy ze sobą już rozmawiać, zauważyłem.
O.
Nie, tu już muszę iść wyżej.
Czy to nie mogę wskoczyć? A, mogę wskoczyć. No kurde, wskocz tu.
Czuję jak na biatlonowej strzelnicy po prostu.
Jezu. Kurde, jak to się wchodzi w ogóle długo. Oj, stary.
Aha, to samo chciałem zrobić po prostu.
No to teraz tańcz, stary, tańcz.
A skąd ty masz? No to już jest słabe, wiesz.
<laughs> No bo to wiesz, ten kto pierwszy zrobi, to ten, to dostaje karabin po prostu.
Aha, to daj mi wrzucić jeszcze do ostatniej.
Proszę bardzo.
Nie, to tam nie doleci przecież.
Jest niewidzialna podłoga. To teraz tańcz. Tańcz, Rojo! Dostałem za jeden.
Dobra. Jesteś żałosny po prostu, wiesz.
Zwycięstwo.
Pewnie w szkole biłeś same małe dziewczynki, bo wiedziałeś, że wygrasz i dlatego się przyjęło, że Izak wygrywa.
Mówisz?
Myślę, że tak to właśnie było.
No właśnie w szkole też mnie małe dziewczynki biły niestety, bo ja też byłem bardzo mały.
<laughs> Dobra, kochani, dziękujemy wam ślicznie. Mam nadzieję, że bawiliście się bardzo dobrze.
Nie wracajmy do tego.
Coś nowego, ale różnorodnego, nie monotematycznego, a zawsze śmiesznego. Super! Tym właśnie jest duet Izak i Rojo.
No.
Dziękuję ślicznie za uwagę.
Dziękuję bardzo i do usłyszenia w takim razie, papatki. Cześć.
Tarcza.